Dzień dobry Państwu, witam w studio Polskiej Telewizji Regionalnej i zapraszam na wydanie informacji magazynu miejskiego.
W Dębicy odsłonięto tablicę upamiętniającą twórców Towarzystwa Gimnastycznego "Sokół". Tablica zawisła na elewacji Domu Kultury i Kina Śnieżka. Okazały budynek wzniesiono w 1912 roku. Wśród odsłaniających był Andrzej Moll, pomysłodawca tej inicjatywy, Joanna Ożóg, przewodnicząca Komisji Kultury Rady Miejskiej, władze miasta.
Pan profesor Moll zwrócił się do Komisji Kultury, do Urzędu Miasta z prośbą o uhonorowanie młodzieży z Sokoła. I my oczywiście jako Komisja Kultury podjęliśmy tą inicjatywę i zwróciliśmy do burmistrza. Burmistrz Małozięć stanął na wysokości zadania, wspaniale to zrobił, bo piękna jest tablica, uhonorowani zostaną ludzie, którzy poświęcili swoje życie.
To był pomysł wszystkich Dębiczan, którzy tutaj byli związani z tym miejscem. Bardzo się cieszę właśnie, że możemy spełnić te ich oczekiwania. Cieszymy się, że miasto sfinansowało w całości tą tablicę i myślę, że jest to tablica, że będzie to taki żywy pomnik historii Dębicy. W tym budynku właśnie od kiedy został wzniesiony w 1912 roku odbywały się różne zajęcia, czyli i patriotyczne zajęcia pewno w okresie wojennym, wojskowe, zajęcia sportowe i myślę, że młodzi dębiczanie będą kojarzyć ten budynek z czymś dobrym dla kultury miasta Dębica.
Maciej Małozięć, wiceburmistrz Dębicy, przedstawił przybyłym gościom najważniejsze daty i wydarzenia dotyczące Towarzystwa Gimnastycznego "Sokół".
W przyszłym roku obchodzić będziemy 130. rocznicę założenia w Dębicy Towarzystwa Gimnastycznego "Sokół". Natomiast w roku ubiegłym obchodziliśmy 110. rocznicę wzniesienia tego gmachu Dębickiego Gniazda Sokoła. A dzisiaj też historyczny dzień, 109. rocznica bitwy pod Mołotkowem. To była bitwa, w której brali udział żołnierze II Brygady Legionów, w składzie której walczyli uczniowie Dębickiego Gimnazjum, a także właśnie członkowie Związku Strzeleckiego Strzelec i Towarzystwa Gimnastycznego Sokół, a także skauci Dębicy. I dzisiaj właśnie w rocznicę bitwy pod Mołotkowem, w rocznicę tego krwawego boju, w czasie którego poległo około 200 żołnierzy, ranny został także Tadeusz Gawryś, ten, który szedł z dębickimi gimnazjalistami właśnie do walki. Tam został ciężko ranny i zmarł kilka dni później w szpitalu w Stanisławowie. I w tym historycznym dniu odsłaniamy tę tablicę.
Upamiętniającą twórców, organizatorów Dębickiego Gniazda Towarzystwa Gimnastycznego "Sokół".
Wśród zaproszonych gości nie mogło zabraknąć Stefana Bieszczada, radnego Sejmiku Województwa Podkarpackiego.
Wszystko, co związane jest z naszą historią polską i tą lokalną, jest bardzo ważne. I dlatego dzisiejsze to spotkanie poświęcone również wspomnieniom związanym z Towarzystwem Sokół i na tą okoliczność odsłonięciem tablicy, to jest jak gdyby ta sposobność do refleksji, ale zarazem do czerpania ze źródeł tego towarzystwa, po to, abyśmy dzisiaj potrafili to uszanować i zainstalować, zaimplementować te wszystkie wartości w dzisiejszych czasach, bo one są po prostu uniwersalne.
Wydarzeniu towarzyszył koncert poetycko-muzyczny Ślepcy, inspirowany twórczością Zbigniewa Herberta i Przemysława Gintrowskiego. Przekaz słowny został wzbogacony grafikami i animacjami stworzonymi przez Konrada Dakowicza.
Idą barbarzyńcy, idą barbarzyńcy, rozgrabią Rzym i chłopska roztratują stopy. Lecz wielu twierdzi, że to tylko plotka, pod ich rządami można żyć. To też są ludzie. A ich prostota zdrowa, konopna i lniana ożywi Rzym tonący w lenistwie i nudzie.
Razem dla zdrowia i urody w walce z otyłością. Pod takim hasłem w Latoszynie Zdroju odbyła się konferencja edukacyjna promująca zdrowy tryb życia i walkę z nadwagą zarówno wśród dzieci, młodzieży, a także osób dorosłych. Patronat honorowy nad tym wydarzeniem objął Stanisław Rokosz, wójt gminy Dębica, a uzdrowisko Latoszyn Zdrój udostępniło i stworzyło warunki do zorganizowania tego eventu.
Miejsce oczywiście nie jest przypadkowe i nieprzypadkowe to spotkanie, ta konferencja. Oczywiście temat ważny, istotny, bo dotyczy nas wszystkich. No nie ma osoby, która by się nie zmagała z tym problemem i w zasadzie, żeby dobrze wyglądać, no musimy o siebie zadbać, prawda? Stąd ta konferencja, to nie pierwsza konferencja i nie ostatnia. Na pewno ten cykl będziemy kontynuować, poruszając różne aspekty zdrowia, ale również urody. To są tematy, które z tym miejscem są nierozerwalne. Każdy element rehabilitacji czy fizjoterapii, czy też spa, które tutaj jest i będzie związane właśnie z naszym zdrowiem i urodą. Stąd ten dzisiejsze spotkanie, kolejne i myślę, że nie ostatnie dzisiaj.
Bardzo mi miło, że my, młodzi ludzie, możemy organizować takiego typu wydarzenia właśnie tutaj, w tym uzdrowiskowym zakątku. Nie tylko, uważamy, że nie tylko to jest miejsce dla seniorów, ale dla nas, dla młodych ludzi, dla naszych dzieci, Gdzie możemy korzystać z coraz większej gamy zabiegów, ale również spędzić czas na świeżym powietrzu.
Podczas konferencji Razem dla Zdrowia i Urody w walce z otyłością prelegenci mówili o istotnych problemach zdrowotnych z dziedziny kardiologii, psychologii, dietetyki, psychobiologii, a także kosmetologii i trychologii. Głównym celem tego wydarzenia było jednak zwrócenie uwagi społeczeństwa na problem otyłości i jej konsekwencje zdrowotne prowadzące do rozwoju takich chorób jak na przykład cukrzyca, nadciśnienie, a także wielu innych problemów metabolicznych, kardiologicznych i neurologicznych.
Mój wykład był ważny ze względu na to, że był po prostu bardzo życiowy. Mówiłam o motywacji w diecie, o motywacji na co dzień, a jest to temat, który tak naprawdę dotyczy nas wszystkich, nie tylko jeśli chodzi o sferę zdrowego odżywiania, ale tak naprawdę o wszystkie sfery życiowe. Mam nadzieję, że mój wykład był po prostu takimi praktycznymi wskazówkami, po które mogą sięgać słuchacze na co dzień w swoim życiu.
W moim przypadku to nie jest tak do końca typowe wystąpienie dotyczące tematu tej konferencji. No, ja jestem nauczycielem uniwersyteckim, ale też zajmuję się coachingiem zdrowia, głównie biopsychologią. Pracuję na co dzień z ludźmi, ale też uczę studentów. Będę pokazywała troszeczkę inny od tradycyjnego pogląd na ten temat właśnie nadwagi, otyłości, jak sobie z tym radzić. Pokażę szeroki obraz i to, co współczesna nauka o tym mówi, no taka najbardziej, najbardziej współczesna.
Mamy w planach stworzenie kolejnych eventów, ponieważ problem otyłości jest problemem, który dotyka całej populacji świata, niezależnie od kraju, religii, narodowości. Na świecie jest ponad 2 miliardy 600 milionów otyłych ludzi. To jest pandemia, która naprawdę przynosi ogromne żniwo i w ogromnym stopniu wpływa na nasze zdrowie oraz urodę. A co najważniejsze, w większości my mamy lek na tą chorobę, czyli zdrowy tryb życia, dieta, ruch. Sami jesteśmy w stanie pozbyć się tej dolegliwości.
Przypomnijmy, że w październiku co roku obchodzimy Światowy Dzień Walki z Otyłością. Otyłość to choroba cywilizacyjna i powinniśmy edukować społeczeństwo, jak poprzez zdrowy, aktywny tryb życia oraz prawidłową dietę możemy zapobiec jej konsekwencjom zdrowotnym w przyszłości. To zdecydowanie trafiony pomysł, aby takie wydarzenia odbywały się jak najczęściej w naszym regionie, a głos ekspertów w sprawach dotyczących naszego zdrowia trafiał do jak najszerszej grupy społeczeństwa. Jak twierdzą specjaliści, zachowanie umiaru w jedzeniu, ruch na świeżym powietrzu i umiejętność radzenia sobie ze stresem to klucz do zdrowia i najlepsza profilaktyka wielu poważnych chorób, także tych, które związane są z otyłością.
W Galerii Sztuki Miejskiego Ośrodka Kultury można oglądać wystawę Przekraczać Granice, która prezentowana jest w ramach festiwalu Dębickie Korzenie Krzysztof Penderecki in Memoriam. Na ekspozycję prace malarskie zgłosiło 56 artystów z całej Polski, a założeniem wystawy jest promocja sztuki współczesnej, odkrywanie osobowości w świecie plastyki, jak również budowanie pomostów między dziełem sztuki a odbiorcą. Są prezentowane wszystkie możliwe techniki malarskie.
Każdy reprezentuje się na wystawie jednym obrazem. Jest to wystawa malarstwa i całe spektrum, wszelkie możliwe techniki malarskie i sposób przedstawienia tematu. Przekraczać granice to było hasło przewodnie i ta myśl towarzyszyła wszystkim artystom, a wystawa ma oczywiście związek z 90. rocznicą urodzin profesora Krzysztofa Pendereckiego. I już od wielu, wielu lat łączność muzyki i plastyki jest i będzie w przyszłości. Także jedni inspirują się drugimi. Wiele kompozycji muzycznych było zainspirowanych dziełami sztuki, a także wielu artystów plastyków inspirowało się kompozycjami muzycznymi i tak też było w tym przypadku.
Wystawa Przekraczać Granice zorganizowana została przez Galerię Sztuki Miejskiego Ośrodka Kultury we współpracy z Miejską i Powiatową Biblioteką Publiczną. Wystawę można oglądać do 2 grudnia.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam. Życzę miłego popołudnia. Do zobaczenia.